Mam tyle samo.
Wizualnie schudłaś z tego co oglądałem.
Tak?
Ale fajnie, to fajnie, fajnie.
A, dziękuję, dziękuję.
Ładnie.
Dziękuję bardzo. E, Mateusz, dzień dobry. E, Monika Laskowska, T V Reklama, konferencja Fame M M A dziesięć. Jest ze mną Mateusz Murański. Cześć, witam cię serdecznie.
Cześć Moniko, witam cię.
E, Mateusz, tak naprawdę, bo nie wiem od czego zacząć, bo narodziło się tak dużo konfliktów, to może po kolei.
Pytaj, pytaj.
E, chciałabym zacząć od tego... Mm, uważasz, że Tańcula, Arek Tańcula dosypał ci czegoś na imprezie. Możesz opowiedzieć, jak to się wydarzyło?
No temat już był, wiesz, jakby wałkowany tysiąc razy. Byłem z Arkiem na imprezie, w jego towarzystwie. Później się w, w jego towarzystwie, w jego loży dosypał mi, nie mówię, że jego rączkami, bo on jest krystaliczny i on wszystko zrzuca sobie na innych ludzi, tak samo jak rzekome, <laughs> to aż po prostu, aż mi to ciężko przechodzi prze, przez gardło, ale rzekome e, oskarżenia e, Niewolskiego Konrada w kierunku mojego ojca, e, jakoby był e, porywaczem dzieci, gwałcicielem, e, to się trochę pomyliło z, z fikcją, z, z, fi, fikcja, ta, tak, no ale to poprzez rączki Tańculi, ale tań, Tańcula jest krystaliczny.
Ale tego jeszcze nie słyszałam. Niewolski tak mówił?
On nic, on mi nic nie dosypał, nie, nie, wcale. Wcale później mnie bramka nie skopała, nie, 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 nie spsikała gazem, nie, wcale nie miał z tym nic wspólnego. Nie, nie, Raczku, tu miałeś czyste rączki. E, tak samo jak, e, tylko że on uruchomił bombę w postaci Niewolskiego, nie zdając sobie sprawy z, z konsekwencji tego czynu, bo no, Niewolski odpalił się na tyle, że, że jawnie, jawnie oskarża mojego tatę o y, masę gwałtów, masę porwań. No w ogóle, no, jest, będzie gigantyczny proces. E, tutaj już, no już tutaj no, będzie, będzie gigantyczny proces w tej, w tej, w tej sprawie. E, kancelaria, tak, k- kancelaria e, Nawrockiej partnerzy już, już, już jakby, a, już się, już się tym zajęła.
Słyszałam właśnie o procesie mhm.
E, to jest jeden proces, a drugi proces to, to jest, to, to jest taki, taki proces, który no jakby no, odbije się szerokim echem, a proces, w którym Tańcula, e, ja nie wiem, czy to on nagrywał, czy po prostu zlecił, e, umieścił w swoim teledysku, żeby zmonetyzować jeszcze bardziej e, ten teledysk e, mnie w, w stanie agonalnym, e, le, leżącego na, e, na, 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 tak, na, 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 na tym, na, na, na płycie rynku, w konwulsjach, totalnie, no jakby człowiek ma, pra- ma prawo się na, napić alkoholu, ale no to, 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 to ja, ja, ja się telepałem cały, to, to To groziło utratą zdrowia, nawet, a nawet, a nawet życia, więc, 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 więc tutaj jest sprawa też...
Imprezie na podłodze, na ziemi. Mhm. A nie oczekiwałeś, że koledzy ci pomogą w momencie, kiedy się źle czujesz?
No, no właśnie, to był ten kolega jeden, jeden jedyny, z którym byłem na imprezie. Arkadiusz Aroj Tańcula. E, jego towarzystwo.
Nie było nikogo więcej?
E, pojechaliśmy po K S W, e, które, które miało miejsce e, w hali, w hali stulecia. Pojechaliśmy razem z Arkiem na, na jego do, towarzystwo, do jego loży. E, I tyle. I generalnie jest wytoczony proces e, cywilny. E, Arek ma do zapłacenia pięćset sześćdziesiąt tysięcy. Piotr Szeliga, który też tam e, oczernia mojego ojca, że jest gangsterem. Im się, im się, im się to wszystko pomieszało. Im się pomieszało. Tata gra, odgrywa rolę gangsterów po warunkach. Na przykład w serialu Pierwsza Miłość gra Remigiusza Sałka. No to jak miał scenę ostatnio, że uderzył serialową Wiktorię, to dostaje komentarze, że jest damskim bokserem. No to to e, tak samo jak e, ja leżę w śpiączce w serialu, e, w którym leżę, le, leżę, leżę w śpiączce, ludzie, ludzie mi piszą komentarze, jak to jest, że walczysz tam w M M A. E, o, o tańculi piszą, skoro śpisz.
Skoro śpisz.
E, o tańculi piszą, e, jak to jest, że walczysz, skoro siedzisz w więzieniu.
W więzieniu.
No, no to, to się pomieszało, ale właśnie i, i to jest ta wielka tajemnica z tego złotego wora, o, o którym tak wszyscy e, do, dociekliwie dociekali masło maślane.
Mhm.
E, tam jest ponad bańka Piotr Szeliga, Piotruś prokurator Szeliga, pięćset sześćdziesiąt tysięcy, e, Arkadiusz Tańcula pięćset sześćdziesiąt tysięcy, mają na to siedem dni. E, Zajęła się już tym e, kancelaria adwokacka Nawrocki Partnerzy, bardzo poważna, no jedna z takich z bardziej z, z większych w Polsce, tak więc to już jest wszystko w ich rękach. E, oczywiście wszyscy, wszystkie te środki, e, bo to nie chodzi o to, żeby zarobić pieniądze, bo mamy z czego żyć, mamy gdzie zarabiać pieniądze, e, więc tutaj jakby kompletnie nie o to chodzi. E, To wszystkie te, te pieniążki zostają przeznaczone na, na różnego rodzaju, oficjalnie, bo to nie jest tak, że się mówi i później się ten, tylko na cele charytatywne, ale y, chodzi o to, żeby po prostu oni do, dostali kolokwialnie mówiąc po dupie. No i się nie, no, i będą tak harować, harować, harować i oddawać te pieniądze na chore dzieci, na domy dziecka i tak dalej.
Mhm. Czyli pieniądze będą, zostaną przeznaczone na cele charytatywne, nie, nie trafią do waszej kieszeni?
Nie, no dla, to jakby nie, jakby, jakby to miało iść w tym kierunku, to by świadczyło o tym, że, że, że w ogóle ktoś chce jakiekolwiek pieniądze wyłudzić. Ale to nie chodzi o to, to chodzi o to, żeby oni do końca Nie wiem, przez lata, no przecież to, to, to są gigantyczne pieniądze, żeby oni poczuli karę tego, co zrobili. Znaczy, Szeliga rykoszetem, bo tam się podłączył, e, podłączył się pod ten konflikt, e, sa, samozwańczy obrońca u, uciśnionych. Tu generalnie chodzi o tańculę. A no Szeliga dostał rykoszetem też, także też, także dostał ten, ten sam pozew, nie?
E, Chciałam się zapytać, jak się odniesiesz do słów reżysera Niewolskiego, mm, właśnie, który mówi o tym, że prosiłeś go o to, żeby zagrać w filmie. E, Jak, jak, jak się odniesiesz? Rzeczywiście tak było?
<laughs> Sytuacja była taka, że przez e, Przemysława Opalacha, boksera, mojego znajomego, e, w, oni się skontaktowali, tata poprosił o numer do Konrada, spotkali się, skumali, złapali wspólne flow. E, no i tata, no i Konrad powiedział, że robi film, on ten film już robił od paru lat, więc tam, przepraszam, nie do końca gdzieś tam e, to było klarowne, kiedy te zdjęcia ruszą, e, ale powiedział, no tak, skumali się fajnie, przy, przyjaciele, tutaj, tutaj za pan brat, a tata miał mieć, tata miał grać jednego z, z tam z, z, z członków, z członków gangu pruszkowskiego, z takim, miał być takim konsilierem Miśka z Nadarzyna, notabene prawdziwego Miśka z Nadarzyna, który jest prawdziwym Miśkiem z Nadarzyna, a więc jakby grał siebie. Później jeszcze tata wysłał moje demo Konradowi. Konrad powiedział, super, dawaj młodego, biorę go do gangu, do gangu, żeby ciebie nie skłamać. Zborka. Zborek to jest Andrzej Andrzejewski, aktor. Tam w tej, w tej ekipie byliśmy, by, byliśmy ja, Popek, Damian Janikowski, no i właśnie Zborek. A w drugiej ekipie właśnie, właśnie tak na kontrze był Misiek, był Misiek z Nadarzyna z moim tatą, z, tam był też Damian Tomaszewski, a no i tam jeszcze kilku innych chłopaków. No i a jeżeli chodzi jeszcze o moją mamę, która również zagrała w tym filmie, a to, to, to w ogóle to nawet nie było tematu tego, bo to już jakby, no już o ten krok za dużo by było, tak? Jeszcze ja, tata, no to już by było to za dużo. Konrad w walentynki na swoim Facebooku oznaczył wszystkich, wszystkich ludzi, którzy będą mieli związek z filmem, z filmem Asymetria. I oznaczył w tym moją mamę na Facebooku. Tata się pyta, dzwoni do niego, mówi, no ale skąd? W marcu były zdjęcia, w lutym były walentynki. Więc to się wszystko łączy, ja mówię w stu procentach prawdę. Skąd, skąd Asia? Bo moja mama ma, ma, ma na imię Joanna.
A on mówi, a wiesz co, bo wymyśliłem sobie taką scenę, że, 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 że będziecie mieli taką kłótnię pod klubem e, i że, i że jeszcze biorę Asię. No nie mo- no, no muszę ją wziąć, muszę mieć was wszystkich.
Wszystkich.
Tak, tak.
Mhm.
No i później wyszło tak, jak wyszło, nie?
A powiedz, jak e, twoja mama się czuje w tej całej sytuacji?
Ale o czym mówisz teraz? O tej, o, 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 o tej nagonce.
E, o, konfli- o konfliktach.
Pff, mama jest w swoim żywiole generalnie, bo to jest, to jest lwica.
Tak?
E, także, także e, charakter mam po mamie, także też jestem gruboskórny. Ten cały hejt, który gdzieś tam jest dookoła, e, on się zrodził. E, e, jego geneza jest taka, że najpierw ta, Tańcula oskarżył mnie o to, że e, już mówię, już nie, już nie wracam do tamtych mm, sprzed czterech lat sytuacji, tylko teraz skłamał, skłamał, skłamał jawnie włodarzy Michała, e, Krzyśka i, i Wojtka, e, skłamał go, znaczy to skłamał jawnie, bo tam no, mieliśmy e, w trzech punktach, zadałem trzy pytania, e, czy dwa, dwa, dwa pytania. Czy dostał informację o, o mojej kontuzji? Dostał. Czy dostał informację o tym, że, gala, że moja walka jest przeniesiona z dnia na starą galę? Dostał. Po czym po dwóch tygodniach wrzuca post, że ja e, sfingowałem, sfingowałem kontuzję, a teraz jeszcze podłączył się pod to Niewolski. No a Tańcula już teraz, on już się, on już odpalił bombę w, w postaci Niewolskiego, już to, już, to już tak zaszło, że to, no, to, to już są takie oskarżenia, że no, że to już naprawdę będzie bardzo, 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 bardzo gruby proces, nie?
Mhm. A jak ty się w tym wszystkim czujesz, e, z tym całym hejtem, nagonką?
A, no właśnie, no bo nie odpowiedziałem ci na pytanie. No. E, wiesz co, dobrze się czuję, bo chyba z tego co wiem, to e, z tego co wiem, to jestem największym underdogiem w historii chyba e, Fame M M A.
No namieszałeś dużo.
E, tak, e, ludzie, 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 e, no zaczęło się od tej kontuzji mojej rzekomo sfingowanej. E, tłum poszedł za, za Tańculą, bo to jest e, tak zwany owczy pęd, tak? Idą za, za zwycięzcą. A wchodzi gościu, który nigdy nie walczył i, i jeszcze prosi o łokcie. No i uznali mnie za jakiegoś tam buńczucznego, pysznego gościa. Broń Boże, ja jestem po prostu pewny siebie. Eee, da, daleko mi od buńczuczności, naprawdę. Eee, to jest raz. No a dwa, że, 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 że też ludzi boli to, że ja wszędzie jestem z tatą, że, że wszędzie pojawia się ze mną tata. Jest moim wsparciem, inspiracją, taką motywacją i fizyczną, psychiczną, mentalną. Eee, jest wojownik z krwi i kości. Eee, więc, więc ludzi to boli. Ja nawet na Cage'u e, podałem przykład Ka- Kabiba, jego ojca świętej pamięci, ale nie w kontekście sportowym, tylko zaznaczyłem, że to w ogóle lata świetlne bez porównań.
Mhm. Więzi rodzinnej.
Chodzi, chodziło o kontekst.
A te dzieciaki tam między osiem a dwanaście to podopały, że ja się porównuję do Khabiba. No, no i widzisz, no i skąd ta, i stąd ta cała fala hejtu. No. Piotruś, e, Piotruś e, Pie, Pie, Piechowiak, którego serdecznie, serdecznie pozdrawiam, miał bliźniaczą sytuację, o której mi opowiadał z Marcinem Najmanem e, po rozerwaniu tej koszulki, że miał taki ogromny hejt, przeogromny, a wygrał z Najmanem i wszystko o sto osiemdziesiąt stopni się obróciło, więc teraz będzie tak samo.
Mhm. Czyli uważasz, że tak naprawdę ten hejt e, też w pewnym momencie mm, stanie, zastopuje i obróci się wszystko mm, na twoją korzyść?
Ale zawsze tak jest. Każdy dzień za, za zwycięstwo, no zawsze tak jest.
Mhm.
Takie jest życie, no chyba przy, przyznasz mi rację.
No oczywiście, ja dobrze wiem, coś o hejcie sporo wiem. E, chciałam cię jeszcze zapytać, tak naprawdę mam bardzo dużo pytań, Mm, nie wiem, ile my rozmawiamy. Adam, długo rozmawiamy? A, no to jeszcze, jeszcze możemy trochę po- pogadać. E, słuchaj, chciałam wrócić do tej imprezy. Mm, tak naprawdę chciałam zapytać, e, gdzie w tym wszystkim byłeś ty? E, dorosły facet, tak? E, rozumiem całą sytuację. No, oczekiwałeś, no idziesz z kumplami, chcesz się czuć bezpiecznie z kumplem, e, chcesz czuć się, mm, no bo, tym bardziej, ale z drugiej strony jesteś dorosłym facetem.
Kumplem. Przyjacielem.
E, Gdzie, gdzie w tej całej sytuacji byłeś ty? Jak, jak to wygląda? Czy nie, nie odpowiadasz za siebie, za swoje...
No gdzie byłem ja? No jeżeli ktoś mi dosypał... No słuchaj, kto po alkoholu zachowuje się w, w ten sposób, jak, jak ja na, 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 na tym, na tym e, chodniku? No to jak ktoś jest pijany, no to to jest pijany i po prostu jest pijany. A tam ja byłem w konwulsjach i byłem z Arkiem Tańculą i, i wiem, że on za tym stał i są na to dowody, które, które już ma kancelaria, e, która będzie prowadziła tę sprawę.
No już właśnie z tego dowiedziałam się, e, że została skierowana sprawa, że macie dowody, jeżeli chodzi o dosypanie czegoś do, tak, do alkoholu.
Tak, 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 tak. Mamy już o, y, ochroniarza, który się przyznał y, do pobicia mnie, do, do, do spsikania mnie gazem właśnie, więc tak, mamy. Już tutaj mnie woła Kasia, więc
Mhm. Mhm. E, no właśnie.
może wró- jak już się to jeszcze możemy później wrócić.
Tylko chcę jeszcze tylko zapytać, e, czyli nikt ci nie pomógł, tak? W momencie, kiedy leżałeś na chodniku?
No słuchaj, ja w dziewięćdziesiąt pięć procent myślę ludzi wstałoby i pomogło takiemu człowiekowi, na przykład ja, no, ja na pewno. A, ale to, <laughs> dlatego to widać, że to była sfingowana akcja, bo jeszcze tam pada takie zdanie, a no i widzisz, co ci zrobili? No, no, więc jakby mamy wszystko jasne.
Mhm. Bardzo dużo jeszcze mam pytań do ciebie, ale wiem, że już musisz iść. Dziękuję ci bardzo za rozmowę i mam nadzieję, że jeszcze wrócimy.
Dzięki, Monia.
Dziękuję bardzo.